Sezon październikowy w Clash Royale zapowiada się naprawdę ciekawie. Zobaczymy dużo nowości. Tutaj macie widok na przykład legendarnej areny 9500 pucharów, widok z góry. Tutaj macie z Pass Royala bardzo ciekawe skiny do wież oraz w eventach można je wygrać. Tutaj wieża króla. Tutaj dostaniemy wkrótce informację około 17 października. Również ewolucje są, Skeleton Army Evo. Bardzo ciekawe, można wygrać za darmo. Również Royal Ghost jest bardzo ciekawą ewolucją. Jak ktoś lubi emotki, niestety z Pass Royala zostanie wyrzucona. Tutaj jeszcze nie wiemy, kiedy będzie. Możemy wygrać w rankedach na drabince, również możemy kupić. Tutaj szkielet z urwaną głową, niestety nie podali informacji, gdzie możemy znaleźć. Później możemy w rankedach. Tu już ma urwaną całkiem głowę. Również sezonowa skrzynia, o której później powiem, dostaniemy z niej emotki. Tutaj znowu możemy takiego ducha straszącego kupić. Szkielet zakładający hełm możemy wygrać w drabince. Później w Pass Royalu możemy dostać takie tańczące szkielety. Znowu sezonowa skrzynia. W drabince szkieleta takiego malującego. Tutaj musimy kupić niestety uciszającego ducha. Tutaj duch taki ziewający z sezonowej skrzyneczki. I tutaj taki myślący, zastanawiający się, co on knuje. Tutaj taki szkielet złoczyńca. Również będzie jakiś offline event, ale niestety nie mam informacji, co to może być. Boostowane karty, Skeleton Army, Royal Ghost, Skeleton King oraz Graveyard. Czyli dwie pierwsze dostaniemy ewolucję i możemy od razu z poziomem króla startować. Również jak ktoś lubi banery, bardzo ciekawe przygotowali twórcy nam grafiki. Zawsze to jakieś upiększenie profilu. Tutaj szkielety niosące serce były fajne. Mamy leak nowego z Merge Tactics. Otrzymamy fajne skrzyneczki. Szykujcie się na naprawdę dużo dropów. Po prawej macie szansę do wydropienia lepszego poziomu skrzyni. Później mamy dawnego Lucky Dropa zmieniony na Magic Lucky Chesta. Później sezonowe skrzynie, zupełna nowość. Zobaczcie, trzecia gwiazdka już daje nam 41% ulepszenia.
Sezonowe Lucky Chesty, takie bardziej tematyczne. Dostaniemy same szkielety. Czempioni dostają nową mechanikę. Król szkieletów, jak widzicie, ma koronę na głowie, czyli oznacza, że jego ability jest w tym czasie aktywne, a poprzedni szkielet je traci. Musicie wiedzieć, którą kartę stawiać, żeby nie zablokować się z kolejnym czempionem. Ostatnią rzeczą, którą otrzymamy, są 3 Evo Shardy do Witchki. Dziękuję za oglądanie i do następnego.